Ta wizja była tak potężna, że ożywiła to, co od dawna było martwe. W czasach największej rozpaczy prorok Ezekiel otrzymał wizję, która miała na nowo rozpalić nadzieję w sercach jego ludu. Już ci o niej opowiem, a ty w międzyczasie zaobserwuj mój profil. W jednej z najbardziej niezwykłych i symbolicznych tekstów starożytnych prorok Ezekiel został przeniesiony do doliny pełnej wyschniętych kości. Bez życia, bez nadziei, bez przyszłości. Izrael znajdował się wtedy na wygnaniu, pogrążony w duchowej śmierci i rozpaczy. Bóg wtedy zadaje Ezekielowi pytanie, czy te kości mogą ożyć? Prorok odpowiedział mu z pokorą: Panie Boże, Ty jeden to wiesz. Wtedy dostaje od niego polecenie, że ma przemówić do kości. Kiedy Ezekiel wypowiadał słowo proroctwa, stało się coś niemożliwego. Kości zaczęły się poruszać, połączyły się z sobą, porastały ścięgnem i ciałem, ale wciąż jednak były martwe. Aż do chwili, gdy prorok wezwał tchnienie z czterech wiatrów, czyli Świętego Ducha. Gdy to uczynił, powietrze wypełniło ich ciała, a przed jego oczami powstała ogromna, żywa armia. To nie tylko wizja, to metafora nieskończonej mocy odnowy. Odnawia nawet to, co jest całkowicie umarłe i może zostać przywrócone do życia przez siłę nadprzyrodzoną. Trochę mi to przypomina nekromancję, która jest w świecie Harny. Jeszcze więcej takich ciekawostek fantastycznych mam dla Ciebie na Patronite. Sprawdź film przypięty w profilu.